Witamy, kochani. Dzisiaj pieczemy żeberka, ale najpierw, zanim upieczemy, to musimy je podgotować. Patrzcie, z tej strony lepiej mi wygląda. A nie, tak dla nas na jeden raz to nam chyba wystarczy tyle, co? No może nie. Może jeszcze ukroję.
Kochanie,
O, jeszcze kawałek. O, tyle mamy tych żeberek i będziemy gotować 45-50 minut.
to i tak za dużo.
Woda się zagotowała tymi żeberkami. Pora, żeby zebrać troszkę tych szumowin. Zawsze je zbieram. Nie ma akurat tak dużo, ale trzeba zebrać. O, troszkę tylko, bo to i tak potem tylko żeberka z tego wybieram, ale ja zawsze troszkę zbieram. Szumowiny zebrane. Teraz do tych żeberek dodamy. Mamy malutką cebulkę podpieczoną palnikiem, tak? Mój mąż podpiekł tak palnikiem.
Tak, kochanie, zawsze podpalam.
Jeden listek, dwie kulki ziela, o i z 10 pieprzów i jedną łyżeczkę przyprawy tej naszej do zupy na bazie wegety. No i teraz to będziemy gotować, myślę, że około 50 minut. 45 a 50 będziemy kontrolować. Nastawię na 45. Żebereczka nasze gotowały się 50 minut. Wyjmuję teraz na talerzyk. Chwilę przestygną. Posmarujemy marynatą i będziemy zapiekali, ale to za chwilę, niech chwilkę przestygną. Żeberka ugotowane. Teraz kroję sobie w takie, o, w takie kosteczki, czy jak to nazwać, kochanie?
No, kosteczki może być.
No takie po jednym tym, o takim, o tak. Bo muszę je teraz zamarynować na chwilkę.
Mogę pokroić, a jak już mnie wszyscy znacie, to ja muszę kawałeczek złapać tam takiego czegokolwiek.
Tak. Ajejejejej. No i teraz to mamy marynatę.
Ale pycha.
Kochani, marynata.
Pychotka.
Marynata do żeberek. Łyżka brązowego cukru. Trochę, no, łyżeczka Worcester tego sosu. Łyżka soja sosu. Jedna łyżka octu jabłkowego. Trochę sosu ostrego tego sriracha, tego chili sos łyżka.
Sriracha. Sriracha.
Dwie łyżki keczupu, jedna łyżka musztardy i trochę dałam czosnku, o, ząbek czosnku jeszcze starłam, tak.
Każdy sos ostry może być.
Ząbek czosnku, trochę cebuli, trochę pieprzu.
Świeżego, surowego.
No i to wszystko. I tym będziemy właśnie
Smarować te nasze dzisiejsze żeberka.
No na razie polewam, nie smaruję, tylko polewam. Z jednej strony, potem z drugiej. Tak.
Mogłaby wylać, kochanie.
Nie, nie, nie. A mogłaby mi potem, ale nie będzie za dużo tego sosu.
No. Oczywiście, pomiesz, coś.
Ach, dobra, dam wszystkie.
Nigdy nie za dużo.
Tak jak mówisz, dam wszystkie. Bo one potem polecą na blaszkę, to wiesz, to tutaj tylko zamarynujemy, tylko o.
No. Tak, kochanie, bardzo dziękuję. Może mój dzisiejszy przepis się uda.
Tak. Ale mogłam od razu na blaszkę dodać.
Tak jest. Pomieszaj to wszystko dokładnie, tak żeby wszystko się zaprzyjaźniło ze sobą.
Zamarynować je przez chwilkę. Tak, z 2 minutki zamarynujemy i na blaszkę damy.
I za chwilkę to wszystko poleci.
Oj, będzie fajne.
O Jezus, to ja już nie mogę, normalnie aż mi...
Tak, o. Zostawimy to na 5 minut, zostawimy na 5 minut. Nagrzewamy piekarnik na 200 stopni, ale w tym czasie właśnie szkiełko to moje. Pokropię trochę oliwką. Wrzucę, oj, nasze żeberka. Jeszcze je wrzucę tutaj. No. Wrzucimy nasze żeberka z tą marynatą razem, a obok tego wrzucimy takie frytki.
O, frytki muszą być.
Frytki i to się razem będzie smażyło. No, 40 minut damy może. Tylko niech się trochę piec nagrzeje. I wrzucimy na 40, no może na 30 i sprawdzę. Po 30 minutach sprawdzę. I wrzucamy nasze żeberka ziemniaczkami na razie na 30 minut na 200 stopni. No 190, 190. A do naszego obiadku robimy sobie surówkę, kawałek selera korzennego, kawałek jabłuszka i kawałek marchewki. I to wszystko musimy teraz zetrzeć na tareczce. Pościeramy i za chwilkę. Doprawiam moją suróweczkę selerową, daję troszkę soli, nie za dużo, trochę. Trochę pieprzu. Pieprzu to dużo. Cytryna. O, taka łyżka soku z cytryny i oliwka. Zawsze używamy tą extra light, bezsmakową. Nie ma takiego posmaku. O, i łyżka oliwki. I to wszystko. Będzie nasza suróweczka do obiadu. No i nasze żebereczka z frytkami gotowe.
Zaraz będziemy za chwilkę sobie konsumować.
Próbować. Ja taki jestem już głodny.
O, jeszcze się smażą. Poczekamy jeszcze z 5-10 minut, bo muszę...
Bardzo.
O, oto nasz obiad. Fajny, fajny, ale ja lubię ketchup. Ja sobie dam ketchupu. Ty nie lubisz, ja sobie dam. No i próbujemy, kochani. Zaczynam od frytka z ketchupem. Pyszne. A to żeberka, tak?
A ja od żeber.
Ja też drugie łapię żeberko.
Wow.
Wiadomo, że pyszne. Wiadomo, że pyszne. Przepyszne. A do tego, kochani, tu jest surówka z selera, którą trzeba też spróbować. Surówka z selera.
Coś pysznego.
Jak pasuje. Pyszny obiadek. Pyszny, pyszny.
Słuchajcie, róbcie takie rzeczy.
Te żeberka są przepyszne. Ok, kochani, my sobie to zjemy. Ojej, jakie to dobre.
Normalnie
Frytki, suróweczka z selera, żeberka, przepyszne.
nie można się powstrzymać.
Pyszna, ty koszmar.
Te kostki na tych żeberkach można normalnie oblizywać.
Okej, kochanie. Zjemy sobie to teraz i się pożegnamy. Kochani, a wy sobie zróbcie coś takiego, bo jest to przepyszne. Do następnego. Na razie.
Trzymajcie się.
Jakie to dobre.
Mhm.